Pani posłanko, żeby jakoś tak skonkludować ten wątek, gdyby opozycyjna posłanka partii Razem mogła powiedzieć, jakich priorytetów gospodarczych oczekuje, dwóch, trzech priorytetów od premiera Donalda Tuska, czy w ogóle od premiera polskiego rządu, to co by to było?
Na pewno bym postawiła na kwestie związane z energetyką. O tym już pan redaktor mówił. To nie tylko odnawialne źródła energii, ale też postawienie na energetykę jądrową i jasne określenie się, w jakim horyzoncie czasowym możemy spodziewać się pierwszej elektrowni jądrowej i kiedy będą kolejne. Ostatnio przecież słyszeliśmy, pan premier Tusk mówił o tym, że co do tej drugiej lokalizacji, drugiej elektrowni jądrowej, to póki on nie zostanie przekonany, że na 100% to się Polsce opłaca, to takiej decyzji nie będzie, więc tu by się przydało więcej konkretów, bo wiemy, że ta jedna elektrownia nie wystarczy do tego, żeby stabilizować miks energetyczny. Na pewno przydałyby się rozwiązania związane ze strategią wdrażania polityki przemysłowej. Widzimy, co się dzieje na przestrzeni ostatnich miesięcy. Mnóstwo osób traci pracę. My powinniśmy tutaj w Polsce móc być także samowystarczalni, zadbać o fachowców, o tych ludzi, którzy no, mają fach w ręku i pracują w poszczególnych zakładach pracy. Dla mnie to jest oczywiste. No i no nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała o Centralnym Porcie Komunikacyjnym i generalnie o takim planie rozwoju chociażby sieci kolejowej. Na razie jesteśmy na tym etapie, że wiemy, że będzie lotnisko i linia Y. Pytanie, co z pozostałymi szprychami, pytanie, co z pozostałą siecią, jakie nowe odcinki linii kolejowych będą budowane, jakie będą elektryfikowane, które będą modernizowane, tak żebyśmy tutaj też nie dopuścili do jakichś zaległości.
Rzeczpospolita została przy innym biurku, ale tam wywiad z Rafałem Trzaskowskim dzisiaj jest pytany o CPK i mówi, że także on jest gwarantem, że ten projekt zostanie zrealizowany i stawia taką tezę, że dopiero po dojściu do władzy koalicji 15 października projekt CPK i projekty towarzyszące, pani już się śmieje bardzo, i projekty towarzyszące, ja tylko parafrazuję, i projekty towarzyszące zostały zracjonalizowane i że w tej formie bardziej racjonalnej, przemyślanej, to już nawet Prawo i Sprawiedliwość nie krytykuje tych rozwiązań.
Tak, śmieję się, bo nie pomyślałabym, że Rafał Trzaskowski będzie gwarantem budowy CPK. Pytanie, czy Rafał Trzaskowski zdaje sobie sprawę, że budowa nowego portu lotniczego w Baranowie to także przeniesienie ruchu z Okęcia. Jak przypomnimy sobie kampanię samorządową, tą kiedy Rafał Trzaskowski startował na prezydenta Warszawy, ani słowem na ten temat się nie zająknął. Nawet chyba w drugą stronę: będę bronił Okęcia, Warszawa musi mieć swoje lotnisko, więc tu by chyba się przydały jakieś zajęcia wyrównawcze dla pana prezydenta Trzaskowskiego.